Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z serii Minecraft Online na Windows dziesięć. Tak jak widzicie, o, naszą wieżę. Ozdobiłem ją troszeczkę magma, magma blokiem. Trochę będę mówił spokojnie, ponieważ inni ludzie w domu śpią, więc... E, I chcę z tej cegły netherowej zrobić e, dach. Zbieramy tą cegłę. Byłem trochę w netherze wczoraj z Nizmo, szkoda, że tego nie nagrywałem. Było śmiesznie. Bardzo śmiesznie było. Nizmo stracił cały set diamentowy, później... A, mówię, to trzeba było zobaczyć. To się wszystko przepala ładnie. No nie wiem, ile tam będę potrzebował tego. Chciałem czerwoną e, kostkę, ale nie mogę znaleźć e, tej gliny na całym, tutaj gdzieś w pobliżu. Więc mówię, a zrobię z tego. Może być mało. Tylko teraz tak, czy ze schodków to zrobić taki dach czterospadowy, czy po prostu z bloków? Spróbujemy najpierw z bloków zrobić, zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Jakiś budulec potrzebujemy, żeby się podłożyć. Jest tę cegłę, też nie wiem, czy to mało. Tak jak w ostatnim odcinku widzieliście, zrobiłem windę, teraz trochę przerobiłem ją. Ogólnie tutaj będzie się na otwierać drzwi na przycisk, ale to tak myślę właśnie zrobić takie pst, pst, na te... A, zobaczycie. No, idziemy na górę. Nie wiem, czy zawsze tak szybko wchodzi. Jak widzicie, tutaj już jest... Mi się śnieg zrespił. Już jest tak wysoko po prostu. No nic. I tak się zastanawiam, jak to... Cztery, dobra. Teraz tej cegły netherowej tak o. I tutaj do tamtego. Jeżeli wam się podoba, to możecie napisać w komentarzu OK. Jak mówiłem ostatnio, pod każdym odcinkiem będę robił ten sam konkurs, czyli że co pięć lajków, jeden skin do C S G O, a no nie wziąłem kilofa. To jest ekscytujące to spadanie.
Eee, jeden skin do C S G O co pięć lajków, więc piętnaście lajków, trzy skiny rozdam. Wiem, że na razie to jest mało, ale weźmy mój diamentowy fortuną. Dlaczego fortuna? Bo jak, nie wiem, czy to jest tak, ale jeżeli macie tą fortunę na kilofie, to więcej diamentów na przykład wypada z jednego. Nie wiem, nawet ładny ten daszek będzie z tego. To jest trochę taka niesymetryczna ta wieża, no ale tak, tu jest na trzy, tu jest na cztery okno. W wieży praktycznie wszystko widać, więc tak się zastanawiałem, czy tu jeszcze przez środek nie puścić schodków. Ale tu bym musiał podwójne schodki puścić przez środek. Zobaczymy. Znaczy, magma bloków tam e, nie braknie, nie? Ale po prostu tak jakoś mówię, tak się zachciało nagle. Dobra. Okej, jedziemy dalej. Trochę będzie mało tych mam tych yy, bloków. Coś mi tak czuję. Jeżeli na tą ścianę mniejszą pójdzie tyle, to tyle pójdzie na chyba to wszystko. Zaraz zobaczymy. Ostatnio mi się tutaj zrespiły te szare ludki. Pierwszy raz je widziałem w Minecrafcie, przynajmniej ja je widziałem pierwszy raz. Może widzieliście częściej. Dobra, tyle zużyłem. Myślę, że to będzie spoko wyglądać, że z czerwonej cegły netherowej łatwo jest ją pozyskać, jak idziemy do netheru, to jest moment i mamy tą, tylko musi się to wszystko przepalić, więc ale mi się wydaje, że to będzie spoko. I u góry będzie taka jeszcze yy, antena, żeby jak najdalej można było zobaczyć naszą wieżę, gdzie mamy się kierować, żeby wrócić do wrócić do domku. Czekajcie, z tej strony, w ogóle spod spodu wieży to tego nie widać. Idziemy zobaczyć gdzieś dalej, jak to wygląda. Wy też tak macie, że ostatnio grałem sobie dużo w C S, a dla mnie dużo to są cztery mecze. Eee, I ostatnio sobie tak zacząłem popykiwać, popykiwać sobie zacząłem. O, elegancko to wygląda. Trochę taka tandetny ten dach, no ale wydaje mi się, ciekawe jak to będzie wyglądać yy, wieczorem.
Tu widać teraz, że tu krzywo stoi na tej wieży. Zobaczcie, tu jest na trzy chyba klocki, a tu na cztery. No ale nikt z tego strzelać nie będzie, a chodziło tylko o to, żeby była wieża, żeby można było ją łatwo zobaczyć. I zebrałem, nie wiem co. Muzyka miała lecieć. Muzyka głośnika. Nie leci muzyka z głośnika. Nie wiem, co to za muzyka. Tu trochę przekopałem przed murem, żeby po prostu przez te okna było coś widać, bo nic bo zrobił okna, a nic przez nie nie widać. Idziemy trochę po, po to cegieł, idziemy dalej robić robotę. Myślę, że jest lepiej jak to jest z całych klocków. Po prostu w ogóle chciałem taki dach, taki szpiczasty zrobić. Nie wiem, jak się go robi, nie umiem go sobie wyobrazić. Boję się, że go spierniczę i będę co chwila poprawiał, a mi się nie chce. Tu się węgiel skończył, no ale nic. Ile tam mogę tego zrobić? pięćdziesiąt dziewięć bloczków. Starczy mi chyba jeszcze na dwie ściany. Mogłem się przespać, żeby było jasno, no ale... Szkoda, że to więcej światła nie daje. Ale mnie to swędzi. Prawa dziurka. O, chyba będzie pite dzisiaj. Bo dzisiaj jadę do znajomego. Jest jedenastego listopada, jak to nagrywam. Jadę do znajomego y, świętować niepodległość. <laughs> No myślę, że lepiej się nie da świętować niepodległości. Może nie pójdę gdzieś na jakiś obchód, ale w telewizji będzie lecieć obchody z Warszawy, a my będziemy... Trochę inaczej kamerka w ogóle jest, widzę, zostawiona. cztery, pięć, sześć, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, cztery. Śnieg się na tym zrespił, normalnie mnie, ona w szoku. Na lawie zrespił się śnieg. Minecraft. To jest tylko magia Minecrafta. Nigdzie byście tego nie zobaczyli.
Raz, dwa. Dobra. Czyli mamy już dwa dachy. Tin, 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 tin. A tutaj już, już mam w głowie pomysł, jak dokończyć tą wieżę. Nizmo będzie zaskoczony. Uwierzcie mi. Nizmo będzie w szoku w ogóle, jak zobaczy, jak, jak to wygląda wszystko. Polubiliście Nizmo? Jeżeli tak, to zostawcie dla niego lajka. Fajny chłopak jest. Lajki są dla mnie, ale jemu też możecie zostawić. Znaczy dla niego. W komentarzach piszcie, że to jest like dla Nizmo. A ja mam pomysł, co tu zrobię. Tutaj miałem skoczyć, tu miałem skoczyć. Ja zawsze się tu boję. Dobrze się jeszcze, jak się leci, to się da trochę sterować. O, troszeczkę ryb nałowiłem. Chyba z godzina czasu spałem i rzucałem wędkę. Wam pokażę, jaką wędkę w ogóle wyciągnąłem. Zobaczcie. Morska fortuna trzy, niezniszczalność jeden, przynęta dwa, no i naprawa, czyli co level mam jedną naprawę. Normalnie wow. Dużo tych cegieł jest potrzebnych. Tutaj robimy te cegły. Przerzucimy sobie jeszcze te dwieście dwadzieścia dwa bloki, to będziemy mieli sześćdziesiąt dwa. Starczy nam na jeszcze jedną ścianę. Może nam starczy tego materiału na dwie ściany. Czy ja mam tutaj glowstone'a? Nie, glowstone'a mam na dole. Wózek mam przy sobie, mam. Na dole się nic nie zmieniło. Uff. Mam taki pomysł na to, bo ta lawa jednak nie daje światła, nie? To będzie magazyn taki, wszędzie na wszystkim będzie takie tabliczki, to też podejrzałem u kogoś. Jak widzicie, mamy tutaj artylerię, magazyn, ziemię. Nie wiem, czy ziemię trzymać w magazynie, ale na razie trzymam ziemię w magazynie. Jezus, tu je, nie, to są magma bloki. Ej. Nie, no tutaj tego nie ma. Chyba, chyba nie zniknę. Dobra, udało się wsiąść. Fajny jest to wjazd i wyjazd z magazynu na dole. Mówię, jakby więcej osób grało, to miałoby to sens wszystko. Ja was zapraszam serdecznie do grania. W jaki sposób można do nas dołączyć do grania? A w taki, że wchodzicie na Discorda, który jest w opisie, albo może już jesteście. I na dole, sorry, nic może ci grzebę, bo ale nie mogę znaleźć.
Nie widziałem. Tych świecących bloków z glowstone'a. Na dole, no muszą być na dole. W pierwszej skrzynce, może tam tylko nie sprawdziłem. No, jedenasta minuta odcinka już. Myślę, że uda mi się dokończyć wieżę, chociaż jeszcze nie będzie skończona, bo jeszcze wszystkie ściany muszą być jakoś ozdobione. Tutaj to jest glowstone, ale nie ma go. Nie ma. To miałem trochę tego glowstone'a, no ale przecież całego nie wykorzystałem. Jak was wykończę tym dźwiękiem Minecrafta. Nie. Nie. O ten, chodzi mi o te bloki. Nie wiem, będę musiał się zapytać Nizmo, gdzie zgubił, przepił bloki z glowstone'a. Kosz już działa, musiałem się przesunąć tu o jeden. I wtedy... O, dwie strzały były wrzucone. I nie klika, tylko klika jak coś jest. Patrzcie. O. <laughs> To jest Minecraft. Nizmo, gdzie jest ten bloki z glowstone'a? Przecież było ich tyle. Ja potrzebuję ile są. Przypaliły się pewnie wszystkie cegły, to możemy sobie je wyciągać jeszcze. I może starczy nam na cały dach. Jak nie, to pójdziemy do Netheru kopać jeszcze netherracka. Przepraszam, że tak mówię przez nos, ale angina mnie trochę męczy. Stąd te takie... Tak mówię. Dobra. Może starczy, może nie. <clears throat> Nie mam nocy, się też pracuje. Nie wiem, ja wolę na przykład od... Yy, grałem trochę już Minecrafta tego jawowego, ale chyba ten jest taki fajniejszy mi się wydaje. Trochę taki płynniejszy mi się wydaje, no ale... cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Zobaczcie, jak daleko widać w ogóle świat. No świetnie to jest. Może tutaj wejdę po prostu.
Jezus Maria. Maria. Maria, Maria. Gdybyście chcieli na przykład odcinek z Counter-Strike'a, to napiszcie, że chcielibyście odcinek z Counter-Strike'a. Myślę, że będzie to czadersko wyglądać. dwadzieścia jeden bloków mi zostało i trzynaście, trzydzieści cztery. No, powiem wam tak, oby starczyło. Czekajcie, ja tutaj muszę zostawić sobie wejście, więc... No, normalnie śnieg się zrespił na tym. Trzech grubszy. Dwa, trzy, raz. No prawie na cały dach mi wystarczyło, prawie. Dali mi trzy cegły. Muszę to mądrze rozporządzić. Cegła mi się. Tutaj po prostu muszę zrobić... Czekajcie, tu jest jeden. I jedna cegła mi brakuje dosłownie. Ten sup, tego słupa tutaj też nie będzie, nie? Dobra. Jeden. Jezus, co mi tak zaczepiło? Dwa. Trzy.
Ciekawe, jak to będzie wyglądać w nocy. Dobra. Coś jeszcze muszę tutaj zrobić, jak myślicie? Jakieś okna wstawić, nie? Szyby, coś. Trochę książek brakuje, ale żeby mieć więcej książek. Myślę, że tutaj też przestawimy tego Ender Chesta. Nie Ender Chesta, tylko ten. A tam stamtąd łowiłem ryby. Zobaczcie. Idziemy zobaczyć. Co to było? A, krowa. Co one tak się jakoś... Biją się chyba o miejsce. Trzeba będzie je na smyczy przeprowadzić gdzieś, bo... Źle Nismo zrobił, zrobić złe te korytka i... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. O. I tutaj się będzie wchodzić, tu będą dwie kratki. Tutaj będą te mechanizm, który będzie otwierał te drzwi tak na boki. I będzie się wchodzić tutaj. Domek też jest do przerobienia jeszcze. A, on tutaj tu glowstone'a wykorzystał, zobaczcie. Tu jest glowstone, cała ściana prawie z glowstone'a. O, i to chcę przenieść tam na górę. Jest pomysł? Realizacja jutro. Tutaj specjalnie zrobiłem komin, nie? Jeszcze tam muszę zrobić jedną rzecz. Ale to już... A ciekawe, z czego robi się piec do wędzenia? Można by było kuchnię zrobić tak naprawdę. Teraz pójdziemy połowić chwilę rybki. Dwie minuty. Czekajcie, tu będzie piec, mi się wydaje, tak? Nie, tu. Tu jest piec. Cztery drewna i piec zwykły. Nic, nic prostszego, no ale akurat nie ma nawet kamienia. Chyba że on tutaj sobie przechowuje kamień. Jasna szara wełna, trochę prochu. W ogóle ile siodeł wy, wyłowiłem z tego. Bo tu nie ma siodeł. Siodła są chyba tu. Nie, gdzie są moje siodła, które wyłowiłem? Aha, tam. Ale wędkę już bym mógł wziąć. Trochę się kręcę. Śpieszę się. Po co ja się śpieszę? Myślę, że odcinki takie po dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, dwadzieścia dwadzieścia pięć to jest dobry czas. Lampkę sobie postawiłem. Zobaczcie, pięć siodeł wyrobiłem, takie coś, takich tych. A jeszcze była książka yy, Niezniszczalność chyba. Nie, yy, to Fortuna trzy. Była książka, dostałem, złapałem. Podchodzimy sobie do brzegu i zarzucamy wędkę. O.
I bąbelki idą, patrzcie. I już mamy. Nie wiem, czy co się robi, ale tam podobno da się z tego zrobić potkę do mm, dłuższego pływania, a Nizmo chciał trochę podwodnego świata zobaczyć. Nauczę się te potki robić. O, długo dopływa. No i szybko level leci, nie? Jako rybak. To akurat mało co, ale... Miska jakaś wypadła. Zwykła miska. Nie wiem po co ja tak do góry, ale jakoś tak przyzwyczajenia robię do góry. Wiem, że mógłbym tylko tak trzymać i... O, mam jakąś książkę nam wypadła. Jak to są najlepsza chyba księga zaklęć do tego, do butów. No zobaczcie, ochrona cztery, powolne opadanie cztery, spacer po lodzie dwa, szybkie ładowanie. Nie wiem co to jest. Co to jest w ogóle za książka? Diamentowe buty robimy i... No i to jest właśnie to, nie? Oj, za długo czekałem. I tak sobie wiecie, siedzę i tak łowiłem rybę z godziny czasu. No i fajne rzeczy wypadają, wam powiem. W życiu bym takiej książki nie zrobił. A tak to zobaczcie, o muszla. Ja nie wiem, czy ktoś kupuje te muszle, czy jak to jest, że one są takie drogie. No nic chyba nic innego nie zrobię. Więc ja myślę, że jestem zarobiony. Ale jaką książkę wyciągnąłem. Aż zapomniałem spławika wyciągnąć z wody. Dobra jest ta wędka. Jest masna fest. No. Dobra, wypadają czasem jakieś gówno. Ale tą książkę to muszę schować, bo mi Nizmo ją zabierze. Ja myślę, że zanim odcinek wleci, bo myślę, że jutro wleci ten odcineczek. Żeby się o buty mi wypadły. Jakie buty? Skórzane buty, no gówno.
Nie wiem, czy miejsce rzucania spławika ma znaczenie, tak? Czy po prostu... Czy w kratce jeden na jeden też można łowić? Ale zobaczcie, jak level idzie. Tylko stoję i łowię. O! Jak to się nazywa ten? Z dziurką. Nie wiem, czy coś się da, jakieś da mechanizmy z tego robić, czy co. O, za szybko. Naprawdę, wędka jest przekozacka. Tylko trzeba trochę czasu spędzić, więc ja wam bardzo serdecznie... O, skórę. Jezus. Tu zrobiłem jeszcze schody. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie odcinka. I polecam subskrybować. I na Discorda proszę wbijać, żeby dostać się na Discorda. Znajdźcie w opisie jakiegoś innego filmu, może chętnie obejrzycie, e, jak wejść na Discorda, zaproszenie. I wejdźcie do mnie na Discorda, zostawcie lajka pod tym filmem, wejdźcie na Discorda, wejdźcie na serwer, żebyśmy nie siedzieli tutaj sami z Nismo. Na razie, dzięki, cześć.